Na scenie są już od piętnastu lat. Kraj zwiedzili wzdłuż i wszerz, grając setki koncertów w klubach i na festiwalach. Gościli też na scenach zagranicznych. Mowa o katowickim zespole Koniec Świata. W tym roku panowie uczcili piętnastolecie twórczości specjalną trasą koncertową, na której nie zabrakło życzeń, niespodzianek i prezentów. Obecnie robią sobie małą przerwę, aby nagrać nową płytę. O urodzinowym świętowaniu, nowym albumie i rock'n'rollowym żywieniu z Jackiem Stęszewskim rozmawiał Michał Łyczak.
Dzień dobry, kłaniam się, Jacek Stęszewski z tej strony, z zespołu Koniec Świata.
Kolejna okrągła rocznica za wami, piętnaste urodziny. Jak świętowaliście? Było huczne, rock'n'rollowe imprezowanie, czy spokojnie torcik i kawka?
piętnaście lat minęło dosyć szybko, jak tak człowiek patrzy sobie na nasze archiwa, to trudno zdać sobie sprawę, że ten czas tak szybko zleciał, że piętnaście lat już gramy. Wiesz co, powiem ci tak, że piętnastolecie istnienia nie było jakiejś wiesz, wielkiej pompy. My z reguły też jak raczej nie organizujemy jakichś takich bardzo mm, wyniosłych imprez, jakichś tam napompowanych, ale tak jak było, z, obchodziliśmy to typowo w naszym, w naszym stylu, czyli na, na miarę naszych możliwości, tak jak się da, żeby było miło i też żeby ludzie, którzy przyjdą na koncert, żeby poczuli, że ten koncert jest specyficzny i, i inny niż y, te dotychczasowe. No i z tej okazji zagraliśmy akurat piętnaście koncertów. Piętnastka, piętnaście koncertów. Wspólnie z chłopakami trasa się skończyła. Jednogłośnie stwierdziliśmy, że to była najbardziej udana trasa z dotychczasowych. Dlaczego? Po pierwsze, no może dwa koncerty były takie, gdzie frekwencyjnie nie było może szału, ale też nie było, nie było pustej sali, a pozostałe były naprawdę, naprawdę takie, że, że przerosło to nasze, nasze, nasze oczekiwania. Warszawa, Poznań, Wrocław to były pełne, pełne kluby. Łódź tak samo. Katowice. Pierwszy raz w Katowicach zagraliśmy dla, nie wiem ile mogło być, około czterystu osób. Z reguły Katowice były, mimo że to nasze rodzinne miasto, były to takie, baliśmy się tych Katowic jak diabeł święconej wody i tym razem zagraliśmy w Prokulturze, to był były klub Google Under. Graliśmy tam już kiedyś koncerty, nigdy nie graliśmy indywidualnych koncertów, zawsze to był jakiś tam mini festiwal czy ileś tam kapel do zagrania i bałem się tego, bałem się, mówię, kurczę, ten jednak klub jest duży. Mam nadzieję, że ludzie nas jeszcze tutaj lubią w tym mieście. Chociaż nie wiem, za co mieliby nas nie lubić, bo jesteśmy <laughs> młodzi i jeszcze w miarę atrakcyjni, a wiem to, bo dostajemy różne informacje od mężczyzn głównie. To ten lepsze od mężczyzn niż od nikogo. No, zdarzają się też od kobiet sześćdziesiąt plus, nie? Powiem ci, że było około czterystu osób, może nawet troszkę więcej i był naprawdę super, super koncert. Zresztą sam byłeś, to to możesz, przynajmniej z naszej strony był naprawdę, naprawdę udany. Dostaliśmy tort, niespodzianka. Z reguły było tak, że wszystkie takie rzeczy, to właśnie jakieś takie drobne upominki, jakieś ciasteczka, jakieś tam inne rzeczy dostawaliśmy właśnie w innych miastach. W Katowicach rzadko, w zasadzie jak graliśmy urodzinową trasę w, w Kogitaturze, no to dostaliśmy tylko od zespołu, z którym graliśmy, Natural Mystic, dostaliśmy butelkę whisky. Też bardzo miły gest, ale to był jedyny prezent, jaki dostaliśmy. A w, w, tym, w tym sezonie w, w Gdyni spotkała nas miła niespodzianka. Dwie dziewczyny przyszły z takim fajnym pudełeczkiem i tam były zrobione mafinki z naszym, z logo Koniec Świata, napisane było sto lat i tak dalej. Jeszcze takie rzeczy się, jeszcze ktoś nam też upiekł jakieś ciasto. W Krakowie też dostaliśmy, dostaliśmy bardzo miłe przyjęcie od organizatorów, dostaliśmy prezenty, także to wszystko było tak fajnie zrobione, było taka domowa, swojska atmosfera, bo nie było przypadkowych osób, byli, było towarzystwo końcu światowe. Teraz jak patrzę sobie na to miasto, bo mam tutaj przed sobą listę, no to mogę powiedzieć z ręką na sercu, że to była naprawdę fajna, fajna i udana trasa. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, bo oczywiście wszystko zrobiliśmy sami i z pomocą przychylnym nam, przychylnych nam e, ludzi, organizatorów, którzy to wszystko jakoś tam zrobili razem z naszym menadżerem Filipem, także udało się, nie potrzebowaliśmy żadnej tam jakiejś większej pomocy.
A czy któryś z tych koncertów na trasie szczególnie zapadł wam w pamięć, czy biorąc pod uwagę, jak już mówiłeś, że ta trasa była taka udana, nie da się wyciągnąć takiego jednego koncertu tutaj?
Wiesz co, zastanawiałem się nad tym, ale nie, jednego się nie da. Zdecydowanie mogę powiedzieć, że faworytami tutaj jest Poznań, Kraków, Katowice, Wrocław. No i oczywiście Warszawa, jak, jak zawsze. Chociaż w tym roku graliśmy, nie graliśmy w klubie Mechanik, a ten w tym Mechaniku już nam się, już się zadomowiliśmy, można powiedzieć, został zamknięty niestety, ale już dostałem informację, że znowu został otwarty, czyli w zeszłym roku po prostu nie, nie, klub nie działał i graliśmy w innym klubie. Może to też było przyczyną, że ta frekwencja nie była taka, jak, jakiej oczekiwaliśmy, chociaż nie było źle, ale mówię, troszkę liczyłem trochę bardziej na, na, na Warszawę. I tak nie można być, nie można narzekać. To tu mówię, tu już się czepiam, szukam dziury w całym. Generalnie reasumując to, co powiedziałem, te miasta były zdecydowanymi faworytami, no i było kaczono, było super.
A jeszcze jakieś prezenty, takie, które wam się trafiły na trasie? Bo wspominałeś, że było trochę słodkości. Ja na kilku tych koncertach byłem i były flagi z życzeniami i sporo jeszcze jakichś innych gadżetów.
Były, były takie rzeczy. Teraz już pamięć nie jest nie ta i to się trochę zlewa, nie wiem, w którym mieście było co, ale no wiem, że takie, takie akcenty się pojawiały. Nie chcę tutaj też wyjść na ignoranta, że tego jest już tak dużo, że tego w ogóle nie liczenie, to, to są takie małe cegiełki, iskierki, które się pojawiają gdzieś na koncertach. Nie było może tego bardzo dużo, ale był, jest, zawsze jest to miłe, wiesz, jak ktoś przychodzi i musiał włożyć trochę pracy. Była na przykład w Poznaniu dziewczyna, zresztą znajoma z zespołu, y, która miała wyszytą katanę jeansową, wyhaftowaną, piętnaście lat koniec świata, nie? Ktoś tam pokazywał, że to psychofanka czy coś. No nie psychofanka, bo to normalna dziewczyna, ale to mówię, są miłe takie sytuacje, że ktoś musi już, wiesz, po, po, posiedzieć, podziargać, coś porobić, przygotować, to zawsze jest fajne. Jeszcze dodam, tak już zamykając ten temat urodzinowy, że to były najdłuższe nasze dotychczasowe koncerty, bo koncert trwał bodajże dwie godziny. Wiem, że dla fanów zespołu Kult dwie godziny to to jest jakaś mała rozgrzeweczka, bo Kult koncertuje cztery i pół godziny do szesnastu godzin. Byłem na Kulcie, jak grał dwadzieścia cztery godziny. Ludzie zasypiali, budzili się, a Kazik cały czas grał.
Chyba na YouTubie.
I podzieliliśmy sobie to na takie sety. Był w środku był set akustyczny. Mamy parę takich piosenek, które akurat ciekawiej brzmią, zagrane na pudłach i przygotowaliśmy to Nie było co prawda orkiestry tam za nami, nie było to symfonicznie zrobione, ale tak mówię, na miarę naszych możliwości, tak jak się dało, zrobiliśmy no taki secik po prostu, żeby go urozmaicić, żeby był długi, żeby nie zabrakło piosenek tych dawniejszych, tych nowszych. No, trzy nowe piosenki zagraliśmy na trasie, bo to zawsze z nowością jakąś trzeba tam mm, do ludzi iść. Też stwierdziliśmy, że musimy zagrać dłużej, bo często ludzie mówią, no szkoda, że tak krótko i tak dalej, i tak dalej. Na niektóre rzeczy mamy wpływ, na niektóre nie. No na festiwalach nie możemy sobie grać tyle, ile chcemy, ale znowu na naszych indywidualnych koncertach możemy grać, dopóki właściciel albo sieć klubu nie, nie ma już dość, prawda? Także tak to było.
Dobrze, że zahaczyłeś o festiwale, bo też chciałem tutaj dopytać o koncert, który graliście w tym roku na Woodstocku. To już był wasz kolejny występ na tym festiwalu. Jak wrażenia?
Kolejny występ, nie, nie wiem dokładnie który, bo to jest tak. Na dużej scenie graliśmy dwa razy. Na to wiem na pewno. Graliśmy pierwszy raz i graliśmy drugi raz. To było na pewno i to była duża scena. Później graliśmy w pokojowej wiosce Kryszny i graliśmy tam chyba teraz drugi raz albo trzeci, już nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić. I to było też w pokojowej wiosce Kryszny. Plus jest taki w tej pokojowej wiosce Kryszny, że jak tam występujemy, to występujemy o fajnej, o dobrej godzinie. Dobra godzina to jest taka, która nie jest zła. <laughs> A zła godzina to jest siedemnasta, szesnasta, osiemnasta. My graliśmy akurat o dwudziestej drugiej czy dwudziestej trzeciej, także było wesoło. Też ludzi jest więcej, bo ten namiot jak jest nabity, to, to inaczej się gra. No jak gra się na dużej scenie o wczesnych godzinach, no to wiadomo, jest, są jeszcze gdzie, gdzie niegdzie dziury w tym całym serze ludzi, który, który jest przed sceną. I jak wrażenia? Wiesz co, to był ten koncert, bo też mieliśmy ograniczony czas trochę i, i ten koncert tak szybko zleciał, wiesz, jak jest tak, taka moc i, i, i bardzo, i wręcz gigantyczna energia płynąca od ludzi, a tam no nigdzie się nie gra takich koncertów jak na Woodstocku. Ludzie są tak, tak naładowani, a to wiesz, wszystko sprowadza się do tego, że wiesz, jesteś w tłumie ludzi, jesteś w, w tej, w tej, w tej masie. Jak jeden reaguje, no to ty automatycznie udziela się to reszcie. Nikt się nie krępuje krzyknąć, nikt się nie krępuje bić brawo, klaskać, pływać po ludziach. To czasami na jakichś, nie wiem, juwenaliowych imprezach ludzie mają jeszcze jakieś hamulce. Tamtych hamulców nie ma. I, i, i ten koncert przez to tak mi mija tak szybko, że ja nawet, powiem ci szczerze, jak zszedłem ze sceny, ja w ogóle nie pamiętałem tego koncertu. Już nie chodzi o to, że byłem oszołomiony jakimiś e, płynami czy używkami, tylko po prostu tak szybko to zleciało i trudno mi teraz cokolwiek powiedzieć jak wrażenie, bo mogę mówić, że było super, hiper, ale to są takie banalne słowa. Chwila, której po prostu już w ogóle nie pamiętam, nie? Bo ta, ta, tak wielkie emocje były i ta, tak, tak, już taka wielka to jest frajda, że trudno, trudno to, to, to opisać, nie wiem, zrecenzować.
Teraz będzie pytanie w stylu telewizji śniadaniowej. Wiadomo, że życie w trasie wymaga dobrej kondycji, no bo to jednak jest spory wysiłek.
Mhm.
Wy dbacie o siebie? Chodzicie gdzieś na siłownię, czy jesteście sto procent rock'n'rolla?
My dbamy o siebie, bo Chodzimy do McDonalda i tam próbujemy swoich sił z Big Macami. Jest czas na kupony, więc to jest teraz, mamy żniwa. Wiesz co, z tego co wiem, nie wiem jak chłopaki, ale Melo ma jakąś dietę, coś tam przynosi dietę, tylko nie wiem co to za dieta, bo jak jedziemy, to ostatnio właśnie po Krakowie zafundował sobie zestaw z Big Maciem, dopchał cheeseburgerem i wieśmakiem, więc jest na tej diecie. No póki co chyba jest okej. Później co tam jeszcze jest? Szymon też z tego co wiem nie je białego pieczywa, ale jeszcze nie widać, żeby, <laughs> żeby to dało efekt. Nie, coś, coś tam, coś tam widać. Wiem, że coś się rusza, wiem, że coś tam chodzi na siłownię albo na basen, czy coś, coś na pewno. Czepek nie ma na to czasu. Czepek spala wszystkie kalorie w pracy, yy, gania z kamerą po lesie, nagrywa krety wychodzące z dziur i tak dalej, i tak dalej. Yy, Michał nie musi w ogóle chodzić, bo jest tak chudy, że go wiatr zwieje. Następnym razem jak gdzieś pojedziemy, będzie wiało. Poza tym on jest odpowiedzialny za instrument fizyczny, jest perkusistą i on wali w bębny, po prostu ma swój blaszany bębenek, jak Oskar z tego filmu. Nie rośnie, nie grubnie, po prostu powiedział sobie, nie będę, <laughs> nie będę już tył i, i, i jakoś siłą woli powstrzymuje kalorie, które wtłacza w, swoje, w swój organizm. I on w ogóle też czasami nie je mięsa, jest takim, czasami jest wegetarianinem, ale jak, jak na przykład podjeżdżamy po McDrive, to przestaje ta zasada obowiązywać. U mnie jest tak, że ja cały czas usiłuję, próbuję, to zrzucę dwa kilo, to przytyję pięć. Mam oczywiście wykupiony karnet na siłowni, ale od samego wykupienia, wykupionego karnetu niestety się nie, nie, nie schudnie. Ostatnio dzwonił do mnie trener personalny, oferując mi jedną godzinę gratis z trenerem. No, podziękowałem, powiedziałem, że w październiku się odezwę. I wiesz co, odczuwamy już powoli to, że już nie jesteśmy bardzo młodzi i musimy trochę o siebie zadbać. Przynajmniej, przynajmniej ja to odczuwam. No i planuję tak zrobić, ale wiesz, zawsze, zawsze brakuje czasu. Motywacja może jest, ale po prostu brakuje tego czasu i czasem już nie ma siły. Wiesz, jak człowiek wraca z roboty, to ma jeszcze zespół, to ma jeszcze solowy projekt, to ma to, to ma dziecko i nie jesteś w stanie nawet godziny wygospodarować, a jak masz, to chętnie byś się walnął do łóżka i byś się przespał, nie? No najlepiej z kimś.
We dwójkę zawsze raźniej. Na trasie graliście już kilka nowych kawałków, konkretnie trzy. Czy to jest zapowiedź jakiegoś nowego albumu? Bo już trochę czasu od wydania ostatniego albumu minęło.
Oczywiście, że tak. Album miał się ukazać jesienią. Niestety nie ogarnęliśmy tego. Kilka spraw się na to złożyło. Nie mieliśmy po prostu piosenek. <laughs> I mogliśmy wydać album jesienią, ale wtedy to byłoby na przykład, nie wiem, pusta płyta mogłaby być, nie? To też można wydać i człowiek sobie może tam zrobić składankę na przykład. Ale tak już teraz do rzeczy. Jesie, jesienią nie daliśmy rady tego zrobić i stwierdziliśmy, że zrobimy tak, że płyta wyjdzie w styczniu i od lutego zaczniemy sobie trasę. Płyta nagrana rekordowo szybko nam to poszło, bo zajęło nam to cztery dni z nabiciem wokali i wszystkiego. Także rekordowy czas, a byliśmy do tego najsłabiej przygotowani. Z reguły mamy zawsze więcej czasu. Tu było wszystko tak, tak podomykane i przez obowiązki każdego z nas, który, a każdy ma tam swoje jeszcze życie i rzeczy do zrobienia. Też koncerty, które graliśmy, no i to wszystko się złożyło na to, że tych prób naprawdę nie było, nie było dużo. Musieliśmy się, ja wiesz, do grania, nagrywania na setkę to trzeba się przynajmniej trochę przygotować. Wiesz, W naszym przypadku, mówię tutaj o mnie, o Czepku, gdzie nie jesteśmy jakimiś wybitnymi. Czepek jeszcze tam coś radzi, ale ja nie jestem jakimś wybitnym gitarzystą i wiesz, żeby to wszystko w miarę nagrać, no to trochę tam trzeba było też nad tym posiedzieć, ale byliśmy, mówię, słabo, trochę słabo przygotowani, ale okazało się, że nie taki diabeł straszny, że udało się nam, udało nam się nabić to w cztery dni. Teraz za niedługo zajmiemy się miksami, tym wszystkim, tymi wszystkimi rzeczami, jak mastering i tak dalej, i tak dalej. No i planujemy, żeby płyta ukazała się w styczniu. Jeszcze dokładnej daty nie wiem, musimy to z wydawcą uzgodnić, kiedy to będzie, ale chcemy, żeby płyta ukazała się przynajmniej miesiąc przed premierowym koncertem. Wiadomo, żeby ludzie się osłuchali z materiałem, żeby nie było tak, że przyjdą na koncert i dopiero tam zakupią płytę, a osiemdziesiąt procent koncertu to będą, wiesz jak, ludzie, ludziom się podoba piosenka, którą już raz słyszeli. Jak już osłyszą, to później ten koncert też jest, jest inny.
Ile piosenek będzie na tej nowej płycie i czy wszystkie będą w takim charakterystycznym końcoświatowym klimacie, czy może pozwoliliście sobie tutaj na jakieś eksperymenty i wycieczki muzyczne?
Wiesz co, albo dwanaście, albo trzynaście utworów. Tego jeszcze nie wiemy. Tutaj los, ważą się losy jeszcze, jeszcze jednej piosenki. Musimy to jeszcze uzgodnić między sobą. Czyli będzie albo, generalnie ma być dwanaście, ale możliwe, że będzie trzynaście. Mówię tutaj o tych utworach, które znalazły się na płycie, na analogu. Wydaliśmy tam trzy nowe piosenki.
Do analoga za chwilę dojdziemy.
Okej, okej. Rozchodzi się o te trzy piosenki, które są na analogu, bo nie wiemy, czy wszystkie się znajdą na, na tej płycie, czy nie. Czyli dlatego mówię, będzie albo dwanaście, albo trzynaście piosenek. I co, o co jeszcze pytałeś się, czy one będą końcoświatowe? No, wydaje mi się, że tak, że nie odkryjemy Ameryki i nie zaczniemy grać jakiegoś sweet metalu albo jeszcze jakichś innych rzeczy. A czy to, czy są jakieś, wiesz, czy odbiegamy, czy coś, no to ja nie wiem, trudno mi powiedzieć, bo ja mogę sobie myśleć, że o, ten numer jest fajny, odbiegamy zupełnie tutaj od naszego stylu i jest coś nowego, świeże, jakieś tam, wiesz, świeże, świeże powietrze, fajnie, coś się dzieje, a ktoś słucha i mówi, o kuźwa, wszystko na jedno kopyto, wiesz, no i także nie wiem, trudno mi powiedzieć. Są tam może jakieś takie drobne zabiegi, ale wydaje mi się, że to jest takie, no, takie, takie nasze, czyli mało popularne. <laughs>
A planujecie przed ukazaniem się płyty wypuścić jakiś singiel, jakąś zajawkę tego, co ma być?
Oczywiście, że tak. Nie wiem jeszcze, jaki to będzie singiel, dopiero sobie ten... Mamy kilka propozycji, ale to musimy sobie jeszcze tam, wiesz, posłuchać po tym, jak to już będzie wszystko obrobione, zrobione i produkt będzie gotowy. No to wypuścimy. Podejrzewam, że klipa razem z singlem chcielibyśmy także jak puścić, może nawet jeszcze przed premierą. Może tam parę tygodni, parę dni przed premierą puścić, puścić singla razem, mm, razem z klipem. No i później wiadomo, płyta, trasa i tak dalej, i tak w koło Wojtek.
Wspomniałeś już o tym, że ukazał się winyl urodzinowy. To ja chciałbym zapytać, dlaczego winyl? Bo kiedy świętowaliście dziesięciolecie, wypuściliście dwa albumy, kompilację z waszymi ulubionymi kawałkami i składankę z ulubionymi kawałkami waszego wydawcy, a teraz płyta winylowa.
Dlaczego winyl? To pytanie musisz skierować do naszego wydawcy. Nie wchodząc nikomu yy, bez lubrykatów. Yy, najlepszego wydawcy na świecie, przynajmniej dla nas. Nie wiem, tam inni oceniają, ale dla nas to jest yy, no, bardzo komfortowa sytuacja mając takiego wydawcę, bo no, Po prostu grasz i wiesz, że two, twoja, twoja twórczość, twoje piosenki zostaną wydane przez kogoś, kto szanuje to, co robisz. To jest ważne. W zasadzie najważniejsze. Ważniejsze od pieniędzy, od wszystkich tam innych rzeczy w tym, w tym, wiesz, w tym, w tym całym mikserze yy, dużych korporacji, potężnych pieniędzy, nie? Teraz tak, dlaczego winyl? To, to właśnie, yy, dlatego powiedziałem, że to, to pytanie powinieneś skierować do naszego yy, wydawcy Sławka Świdurskiego, czyli do Melona, dlatego że on nam zrobił niespodziankę. Wpadł na pomysł, żeby zrobić nam winyl. Zadzwonił do mnie, poprosił, poprosił mnie, żebym, żebyśmy nagrali trzy piosenki nowe, bo chciał też tam wrzucić jakieś nowe piosenki. Prosił mnie jednocześnie, żebym nie mówił nic chłopakom, bo chciał zrobić niespodziankę. No wiadomo, mogłem to powiedzieć, ale powiedziałem, że Melon robi składankę jakąś tam, coś tam, coś tam z Rockersa i chce trzy nowe piosenki, żebyśmy nagrali, bo chce to wrzucić, tam będą jego inne zespoły, także żeby tam nikt niczego nie podejrzewał. No i nagraliśmy te utwory, przesłaliśmy do Melona, no i Melon wyprodukował winyl, po czym przysłał mi paczkę, ja chłopakom na próbę przyniosłem, robiąc niespodziankę.
Pytam też dlatego, bo winyle chyba powoli zaczynają wracać do łask. Coraz więcej osób skłania się do tego nośnika.
Co, przepraszam, że ci przerwę, panie redaktorze, ale wracając właśnie do, do, do tych płyt, y, czarnych płyt analogowych, do winyli, prawda? Też zauważyłem, zauważyłem taką tendencję. Myślę, że tutaj Ameryki nie odkrywamy. Każdy chyba dobrze wie, ten, kto się mniej więcej interesuje branżą muzyczną lub siedzi w niej bardziej lub mniej. Czytam ostatnio taki artykuł, że z roku na rok w Stanach ta sprzedaż winyli wzrasta i to w dosyć, w dosyć znaczący sposób, a razem z tym uruchamia się sprzedaż adapterów starych, nowych, tych jakichś tam oldschoolowych rzeczy i egzemplarzy. Nawet yy, sam mogę powiedzieć, że przez to, że wydaliśmy tego winyla, około dziesięciu osób zakupiło odtwarzacze. Ja będę jedenastą osobą, która sobie zakupi, bo miałem kiedyś taki, bo miałem taką starą wieżę i tam na tej wieży był, był, był gramofon, ale niestety ta wieża, nie mam pojęcia gdzie jest, już na pewno jest, jest zmiażdżona, bo to były lata dziewięćdziesiąte. Wiesz co, ja podejrzewam, że za niedługo płyty C D, te wszystkie C D-ki, one po prostu ich czas dobiegnie końca, wypełnią się dni po prostu tych płyt i ich już nie będzie. I być może będzie tak, że jak zespół będzie chciał wydać płytę, to jedynie, jedyna rzecz, na, na czym będzie mógł to wydać, oprócz oczywiście plików M P trzy, które podejrzewam będą wrzucane za darmo do sieci, jakieś tam za dziesięć piętnaście lat, a może i prędzej, to ta płyta analogowa będzie jedynym takim żywym, fizycznym nośnikiem tej twórczości i może będą wydawane w ilości, nie wiem, dwieście, trzysta, może pięćset sztuk, a może, może nawet skoczą do dziesięciu tysięcy, czy tam do większej ilości, tylko po to, żeby ci ludzie, którzy chcą słuchać sobie muzyki w sposób tradycyjny, miały do tego dostęp.
I też z waszej strony taki ukłon od razu do kolekcjonerów, bo jest czarny, klasyczny analog i jest też płyta w kolorze czerwonym.
Tak, to też była niespodzianka. Jak zobaczyłem, to oczywiście też po, po pomysł Melona i jego inwencja. Te płyty kolorowe, Akurat w naszym przypadku czerwona. One są nieco droższe, bo sama produkcja takiej płyty innej jest, jest po prostu generuje większe koszta. No i to też była dla nas niespodzianka. Czerwona to kolor miłości.
Wspominałeś o tym, że nowa płyta w styczniu, to jakie plany na końcówkę roku, na jesień i na zimę? Czy gdzieś jeszcze będzie można was zobaczyć, usłyszeć, czy robicie sobie teraz małą przerwę po tych wszystkich festiwalach, po trasie urodzinowej i będziecie wypoczywać?
Zaplanowaliśmy to tak, żeby nie grać koncertów na jesień i ruszamy od lutego. Z tym, że jest już parę koncertów, gramy gdzieś tutaj niedaleko, gramy w Chrzanowie, w Dąbrowie Górniczej, we Wrocławiu jeszcze w tym roku i to są chyba te trzy koncerty. Być może coś jeszcze, ale z tego co pamiętam to jest Chrzanów, Dąbrowa Górnicza i, i Wrocław. Mm, wiadomo, jak ktoś tam chce sprawdzić terminy, to na naszym profilu facebookowym może sobie tam wszystkiego się dowiedzieć w wydarzeniach. Także mówię, trzy, cztery koncerty w tym roku jeszcze, a od, od lutego lecimy już z nowym, z nowym programem, nowa płyta i wiadomo, nowy image na scenie. Chyba.
Czyli zbieracie siły przed nowym rokiem.
No można tak powiedzieć, że zbieramy siły albo, albo zużywamy te, które jeszcze mamy, które w nas drzemią.
To gdyby ktoś chciał sprawdzić terminy koncertów albo posłuchać waszych starych kawałków, też chyba jeden nowy macie już na YouTube'a wrzucony, to teraz powiedz, gdzie tego wszystkiego szukać?
Najbardziej takim zaktualizowanym źródłem informacji oczywiście jest Facebook, który zabił wszystkie strony internetowe i zabił też firmy, które robią te strony. To jest nasz profil na Facebooku, można wpisać Koniec Świata i na pewno ci, którzy będą chcieli, to znajdą, lub adres internetowy w w w kropka koniec świata kropka art kropka p l. Jeszcze powtarzam, bo tam pani nie zapisała. w w w kropka koniec świata kropka art kropka p l. Tam też można uzyskać informacje na temat tego, co, gdzie, kiedy i za ile.
To ja w takim razie życzę udanego wypoczynku przed nową płytą. No i mam nadzieję do szybkiego zobaczenia gdzieś w trasie.
Dziękuję wzajemnie. Ja myślę, że zobaczymy się w lutym przed trasą. Znowu będzie sympatyczna rozmowa. Dziękuję, kłaniam się, pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Eska, tych, którzy jadą do pracy, tych, którzy wracają z pracy i tych, którzy nie pracują, bo siedzą w domu.